W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. W świętej ciszy tej spokojnej nocy, gdy wszystko się uspokaja, a dzień dobiega końca, przychodzę przed Ciebie ze zmęczonym, lecz ufnym sercem. Po dniu pełnym wysiłków i wyzwań pragnę odpocząć w Twojej obecności, otulony Twoim pokojem. Niech Twój spokój zstąpi na mnie jak łagodna rosa, niech ukoi moje myśli i odnowi mojego ducha. Niech pośród zgiełku świata znajdę w Tobie to bezpieczne schronienie, gdzie moja dusza odnajduje pojednanie, a moje serce pocieszenie, którego tak bardzo potrzebuje. Panie mój i Boże nieskończonego miłosierdzia, w tę pogodną noc, gdy rozgwieżdżone niebo zaprasza mnie do wewnętrznej ciszy, padam na twarz z pokorą przed Twoją obecnością, aby błagać Cię o litość nad moimi słabościami. Wiem, że w ciągu tego dnia nie zawsze postępowałem tak, jak Ty ode mnie oczekiwałeś. Były chwile, kiedy moje słowa, myśli i czyny nie odzwierciedlały miłości, którą mnie stworzyłeś. Uznaję, że zboczyłem z drogi, że uległem moim ludzkim słabościom i że dałem miejsce rozproszeniu, pysze czy obojętności. Ale oto jestem, Panie, z otwartym sercem, pragnąc wrócić do Ciebie ze szczerością. Proszę Cię, nie oddalaj się ode mnie, nie opuszczaj mnie, gdy najbardziej potrzebuję Twojej łaski. Wiem, że często oddalam się przez własne decyzje, ale Ty, w swojej niezmierzonej czułości, zawsze wyciągasz do mnie rękę. I za to w tę świętą noc dziękuję Ci. Dziękuję, że przebaczyłeś mi, zanim jeszcze mogłem zrozumieć głębię moich błędów. Dziękuję, że podniosłeś mnie, gdy upadłem, że uratowałeś mnie z ciemnej otchłani, w której gubiła się moja dusza, i że przywróciłeś mi światło, gdy wszystko wydawało się stracone. Nie osądziłeś mnie, Panie, nie upokorzyłeś ani nie potępiłeś. Zamiast tego ofiarowałeś mi słowa, które leczą, spojrzenia, które pocieszają, milczenie, które obejmuje. Ty, Panie, pokazałeś mi, że Twoja miłość jest silniejsza niż moja wina i że nie ma rany, której Twoje miłosierdzie nie mogłoby uleczyć. Dlatego błagam Cię, połóż swoją rękę na moim sercu w tej chwili. Dotknij mojego wnętrza swoją słodyczą. Niech Twoja miłość całkowicie mnie zaleje. Abym mógł Cię poczuć jako mojego obrońcę, jako moją tarczę, jako tego, który nigdy się ode mnie nie oddala, nawet w moich najciemniejszych nocach. Ty jesteś, Panie, prawdą, która oświeca mój umysł, gdy otacza mnie zamęt.
Jesteś latarnią, która mnie prowadzi, gdy tracę kurs, tchnieniem, które ożywia we mnie pragnienie życia z radością i wiernością. Gdy wątpliwość próbuje zgasić moją wiarę, to Ty na nowo rozpalasz płomień nadziei. Gdy smutek owłada moimi myślami, to Ty podnosisz mnie słowem życia. Proszę Cię z pokorą, abyś nadal pomagał mi znajdować drogi światła pośród trudności. Nie pozwól, abym poddał się przeszkodom, ani abym oddalił się od Ciebie z powodu lęku czy frustracji. Niech moja ufność w Twoje miłosierdzie będzie moim stałym impulsem. Dzisiaj, Panie, pragnę odnowić moją decyzję, by pozostać u Twojego boku. Nie chcę dalej iść bez Ciebie. Chcę na nowo oddać Ci moje życie, ze wszystkim, co ono niesie, moimi błędami, moimi słabościami, moimi wysiłkami i moimi nadziejami. Dziękuję Ci, Panie, że byłeś przy mnie w każdej chwili tego dnia, szczególnie w tych momentach, w których czułem się najbardziej bezbronny, najsłabszy, najbardziej samotny. Twoja cicha obecność była moją pociechą. Twoja niewidzialna bliskość była moją siłą. Wiem, że mnie nie opuściłeś i nie opuścisz, bo Ty jesteś Ojcem, który nigdy nie opuszcza swoich dzieci, Bogiem wiernym, który dotrzymuje każdej obietnicy, miłością wieczną, która podtrzymuje tych, którzy Mu ufają. Oddaję się w Twoje ręce z gorącym pragnieniem, abyś mnie prowadził, abyś mnie przemieniał i abyś pozwolił mi zacząć od nowa pod odradzającą mocą Twojej miłości. Ty znasz głębokie pęknięcia, które noszę w sobie, te ciche rany, które czasami próbuję ukryć, ale na które Ty patrzysz ze współczuciem. Wiem, że nie osądzasz mnie, ani nie opuszczasz z powodu mojej kruchości. Wiem, że nawet w mojej słabości kochasz mnie z wiernością i podtrzymujesz mnie mocno. Tej nocy, Panie, moim najszczerszym pragnieniem jest szukać Cię i pozwolić, abyś Ty również mnie znalazł. Potrzebuję Cię. Potrzebuję Twojego spojrzenia, które nie oskarża, lecz pociesza. Potrzebuję Twojej obecności, która nie wymaga, lecz towarzyszy. Potrzebuję wewnętrznej siły, która pochodzi tylko od Ciebie, tej mocy, która się nie wyczerpuje, która odnawia się za każdym razem, gdy spoczywam w Twoim sercu. Niech Twój duch mnie umocni, abym szedł naprzód, abym stawił czoła każdemu dniowi z nadzieją i abym żył wiedząc, że nie idę sam.
Proszę Cię, udziel mi, Panie, łaski przezwyciężenia każdej przeszkody, która pojawi się w moim życiu, każdego potknięcia, które chce mi ukraść pokój, każdej trudności, która próbuje zgasić światło mojej wiary. Dziękuję, bo wiem, że zawsze wyciągasz swoją rękę, aby mnie podnieść, gdy pogrążam się w zwątpieniu, winie czy zniechęceniu. Jesteś moim wsparciem, gdy wszystko mnie zawodzi, moją skałą, gdy grunt jest niestabilny, moim przewodnikiem, gdy nie wiem, dokąd iść. Twoje miłosierdzie jest schronieniem, w którym odpoczywam, pewnością, która przypomina mi, że nie jestem zagubiony, lecz w drodze do Ciebie. Otocz mnie, Panie, swoją stałą opieką. Nie pozwól, abym zboczył ze ścieżki prawdy. Okryj mnie swoją łaską, abym nawet pośród chaosu pozostał mocny w Twojej miłości. Niech nic i nikt nie zgasi ognia, który zapaliłeś w mojej duszy. Błagam Cię, abyś nadal czynił mnie żywym narzędziem Twojej obecności, wiernym świadkiem Twojej Ewangelii, źródłem nadziei dla tych, którzy jeszcze nie doświadczyli słodyczy Twojej miłości. Nie pozwól, aby pokusy ani cienie świata zniszczyły święty dar, który we mnie zasiałeś. Niech żadna ciemność nie ukradnie miłości, którą złożyłeś w moim sercu. Ty, Panie, jesteś centrum mojego życia, początkiem i końcem, powodem, dla którego pragnę walczyć każdego dnia. Nie pozwól, abym kiedykolwiek zapomniał, że zostałem stworzony, aby Cię kochać, służyć Ci i chwalić Cię. Dziękuję Ci, Panie, za przebaczenie, które w tej chwili wylewasz na mnie. To przebaczenie, które nie pochodzi z ludzkich zasług, lecz z najczystszego serca Twojego Syna. Dziękuję, bo oczyszczasz mnie swoim miłosierdziem i przywracasz mi pokój. Dziękuję, bo pozwalasz mi spocząć pod Twoim kochającym spojrzeniem, wiedząc, że mogę spać spokojnie w Twoich ramionach Ojca. Dziękuję Ci za każde błogosławieństwo otrzymane w ciągu tego dnia, za chwilę spokoju, za proste gesty, które mówiły mi o Tobie i za możliwości, które ofiarowałeś mi, abym wzrastał. Dziękuję Ci również za wszystko to, co, choć nie do końca zrozumiałem, posłużyło do zbliżenia mnie bardziej do Twojej woli. Gdy zamykam oczy, moje ludzkie siły się wyczerpują. Moje ręce, zmęczone wysiłkiem, szukają Twojej pociechy.
Dlatego proszę Cię, Panie, połóż na mnie swoją prawą rękę. Pobłogosław mnie głębokim, regenerującym odpoczynkiem, pełnym pokoju, który tylko Ty możesz dać. Niech Twoja obecność zamieszka w moim śnie, a gdy się obudzę, niech znajdę się odnowiony, gotowy, by dalej iść z Tobą, podtrzymywany Twoją miłością. Amen. Jeśli ta modlitwa dotknęła serca kogoś innego, proszę Cię, pobłogosław go obficie i działaj nadal w jego życiu z mocą i miłosierdziem. Jeśli ta chwila modlitwy była dla Ciebie pocieszeniem, zapraszamy Cię do towarzyszenia nam na tej drodze wiary. Możesz nam pomóc w dalszym dzieleniu się słowem i miłością Boga z większą liczbą dusz, dając lajka temu filmowi i subskrybując nasz kanał. Niech Pan napełni Cię pokojem tej nocy i udzieli Ci głębokiego odpoczynku pod Jego opieką. Niech błogosławieństwo niebios pozostanie z Tobą dzisiaj i na zawsze. Amen.